O Maryjo, Matko Tajemnic Bolesnych, weź mnie za rękę, gdy wchodzę na ścieżkę Syna Twego mękę. Niech serce moje z Twoim się zjednoczy, bym ujrzała ból, co patrzył w Jego oczy. Pomóż mi w Ogrójcu czuwać z Nim w udręce i poczuć bicz, co ranił święte serce, bym z Tobą płakała, gdy ludzka złość i siła najświętsze ciało okrutnie raniła. W koronie z kolców, w królewskiej purpurze, niech widzę miłość, co przetrwa wszystkie burze. Na drodze krzyżowej, w każdym upadaniu, daj siłę w wierze i w pobożnym trwaniu. A gdy na krzyżu odda ostatnie tchnienie, niech w moim sercu trwa Jego westchnienie. Zjednocz mnie z sobą pod drzewem zbawienia w tej bolesnej chwili naszego istnienia.